Ach, co za smutas, leje łzy, lalki w płacz, misiek zły. O, już się śmieje, nosek mu drży. Deszczyk był, a teraz wyschły łzy. Niebo rozjaśnia się samo, mały uśmiech jak tęcza, już dobrze, mamo. Wszystkie dzieci.
Mamę, tatę każdy ma. I babcię dwie. Mamę, tatę, Basiu dwie.
Śpiewajcie, no nie denerwujcie się.
Bo rodzina to rodzice i rodzeństwo. To są krewni, który łączy pokrewieństwo. Bo w rodzinie wszyscy bardzo się kochamy. Kiedy trzeba, jedni drugim pomagamy.
Następny skacze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Już następny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Następny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Następny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Szybciej, dobrze, zdejmuj worek, szybko, szybko do mety. Start, szybko, no dajesz, szybko. Dobrze, zdejmuj worek, szybko, dobrze, szybko, dobrze.
Basia, Michael, Małgosia, John, na serca dnie mają swój dom. Uchyl im.